Hej, dzisiaj zrobimy sobie znowu tłumaczenie zdań z polskiego na angielski. W tym momencie idziemy do pracy. We are going to work now. Jutro o godzinie siedemnastej spotkam się z Ewą.
No hej Roman, sorry, ale kurde.
I will meet Ewa tomorrow at five P M.
No właśnie widziałem, widziałem, ale to co, będzie coś tego? Będzie. Aha. No, no, no.
Lubimy jeść owoce morza.
Dobra, okej, dobra, dobra, super, no to spoko.
We like eating seafood.
Wiesz, tak głupio trochę kurczę widzieć go, bo wiesz, on wiesz, jak to wygląda, to ja też nie mam wpływu na Grześka, wiesz, to, to nie jest, to nie jest jakiś mój dobry kolega, żeby wiesz, wiesz, wymusił na nim to, więc to nie ma takiej opcji, no.
Um, Iza poszła do sklepu. Iza went to the shop.
Super, super.
Wczoraj od osiemnastej do dziewiętnastej uczyliśmy się włoskiego.
Dobra, dobra. E, Roman, a tą tego, fakturkę na tą Optimena, to ci przyniosą, wystawiasz przelewówkę jakąś tam i będziemy rozliczać tak jak, tak jak mówiłeś na tego Dobra.
Yesterday from six to seven P M we were learning Italian. Po tym jak spotkała Jarka, poszła do kina.
Dobra, no to jak niemożliwe ci oddam, a, a później przelew.
After she had met Jarek, she went to the cinema.
No tak, bo to wiesz, to są rzeczy, które muszę, wiesz, muszę, muszę e, zapłacić nie pracodawcy, no dobra, okej, dobra, no, no hej.
Dwa dni temu wycięliśmy dziesięć drzew w ogrodzie. Two days ago we cut down ten trees in the garden. On zawsze pije mleko o godzinie dziewiętnastej. He always drinks milk um, uh, at um, seven P M. Uh, Zamierzacie zwiedzić um, Japonię.
E, Cześć Iwona, dzwoniłaś, nie mogłem odebrać.
You are going to uh, visit uh, Japan.
O, właśnie, dobra, bo Magda rozmawialiśmy tematy, a, a ten kontakt do tego Mobewo i tak co?
W pokoju są dwie sofy.
Masz gdzieś tam? Dobra, to też mi taki podeślij.
There are two sofas in the room. W pokoju jest jeden telewizor.
No, to, to podeślij numer tego Aneta.
There is one T V set in the room. Czy lubisz odwiedzać zagraniczne kraje? Do you like visiting foreign countries? Ile kosztuje mąka? How much does the flour cost?
Wystartować, tak, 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 dokładnie tak, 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 wystartować. Dobra. Dobra.
Ile
Dobra. A powiedz mi, e, drukowanie ci działa?
kosztuje cukier?
Nie działa.
How much does the sugar cost?
E, dobra, skanowanie, skanowanie wcześniej ci działało skanowanie?
Mam kilku przyjaciół.
Dobra, bo ja tam skanowanie przerobiłem, to ci zaraz ci wytłumaczę, żeby przedrukujemy to, zobaczysz, czy to będzie działało.
I've got a few friends. W moim mieście jest siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. There are seventy thousand inhabitants or people in my city.
Dobra. Zacznijmy może tak, bo płatnika żeśmy zrobili, nie?
Mm, mm.
Płatnik zrobiony, z tego co kojarzę.
Gdybym była tobą, to mm, zerwałabym z Arkiem.
Teraz patrzmy na Gdy...
If I were you, I would break up with, z kim ja tu powiedziałam, I would break up with Arek.
Tak, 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 bo tam kamerka brakowało, dokładnie.
Mm. Jeśli będzie ładna pogoda jutro, to odwiedzimy dziadków. If the weather is nice tomorrow, we will visit grandparents.
To tak wyglądało Kyocera, E, dobra, to jest twoja Kyocera. Ta Kyocera to jest jakaś stara Kyocera, nie? To jest
Mam na imię Izabela, Iza w skrócie. My name is Izabela, Iza for short.
A, to, a to jest twoja. A to jest, a, a, a to jest Mankind, to jest Acrobat, tak?
Nie owijaj w bawełnę i powiedz mi prawdę. Don't beat um, um, around the bush and tell me the uh, truth. Um, uh, Monika to uh, beksa i cały czas płacze. Monika is a crybaby and she cries um, uh, all the time. Um, Marek powiedział, że y, kupi um, um, nowe auto jutro. Mark said that he would uh, buy a, a new car uh, the following day. Tu pamiętajmy o mowie um, zależnej. Um,
Tak, tak, znaczy tak, to, to jest ten podgląd, to jest podgląd.
cztery domy zostały wybudowane na moim osiedlu dwa lata temu. Four new houses were built in my housing estate four years ago.
O, normalnie widzisz, jak klikam w kartę, kartę, no to, to ma tutaj właściwości, możesz skanowane, widok, ustawiać. A jak klikam, to nie, nie ma nic.
Nowa szkoła będzie wybudowana za dwa lata.
Czemu to
A new school will be built in two years time. W tym momencie jedzenie jest robione przez Kasię.
Wiesz co, trzy.
um, food um, or meal, posiłek is being uh, made by uh, Kasia uh, now.
Trzy. Eee, poczekaj, później ci wytłumaczył, żebyś wiedziała, o co chodzi. Eee, a to ewentualnie tutaj będzie.
Uh, jutro pójdziemy do kościoła. We will go to uh, church uh, uh, tomorrow.
Eee, już bo mm, ja odpaliłem tam serwer bootowy.
Um, um, one były uh, smutne, no nie, they were uh, sad, weren't um, they, czyli tutaj mieliśmy pytania y, zwrotne.
Dopiero jak to tłumaczył na Eee, one jeszcze działają, ale tak de facto można powiedzieć, że są nieaktualne.
Y, pieniądze są ważne dla ludzi. Money is important to people.
Tak, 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 oczywiście, jak najbardziej, bo to jest ta sama, ta sama konfiguracja jak na nowej maszynie, także ci nie problemu z tym.
I money może no, są dla nas Polaków, liczba mnoga to tu jest liczba pojedyncza.
Eee, wiesz co, może faktycznie dzwonię tutaj jakąś chwilę. Czemu się te dyski mapować?
Uh, thanks for the part one.
Muszę najpierw sprawdzić aktualizacji do nich, a nie zrobić. Dobra, ja, ja ci to po, po, poprawiam. Jesteś generalnie w biurze, rozumiem, tak? Dobra, to przygotować, dobra. E, dobra, to daj mi chwilkę, ja tutaj popatrzę, co, czemu się te dyski nie chcą mapować i, i zaraz będziemy, zaraz, zaraz się zadzwonię. No. Dobra, no, no hej.